Hej, cześć, witajcie serdecznie w trzecim odcinku z gry LEGO Jurassic World i w tym momencie znajdujemy się tu gdzieś na jakiejś tam drodze, więc siadamy do naszego pięknego oto pojazdu i <laughs> który ma kierownicę, a jedzie po jednej prostej drodze. O, musimy sami przytrzymać klawisz, no okej. No tak, patrzcie, tak się kieruje, tak się kieruje, tak się właśnie tutaj kieruje. No i okej, ja, ja, czekaj, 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 przepraszam bardzo, tutaj coś jest. O. Tu można sobie samochodziki wybrać, ale my jedziemy prostą drogą, to ten nam starczy, więc okej, tu po prawej stronie znowu coś jest, ale myślę, że można dać sobie to w spokoju i dojedziemy tutaj.
You'll have to find another way around. There's been a rock slide. Although I guess you can see that.
Mhm, da się zauważyć, da się zauważyć, okej, to w takim razie, co ja mam teraz zrobić? Niech mi to ktoś powie, co ja mam tutaj teraz zrobić? Może po prostu pójdę tutaj. I myślę, że to jest naprawdę dobry pomysł. Okej. Co tutaj zrobię, co my tutaj mamy? Bo on cały czas tam mówił coś i mamy tutaj, o, własny Triceratops! Co to jest własny Triceratops? O, to jest własny Triceratops. Ha. No spoko, niczym się nie różni, a pewnie gdzieś, go gdzieś mogę sobie tak jakby prze, prze, przeformować, prze, przemienić, no ale okej. Niech będzie, jak tutaj jesteśmy, to od razu sobie urat... Weźcie zmień. O, elegancko. To od razu sobie uratujemy tutaj tego pana. Bo jeżeli to o to chodzi, ale chyba dokładnie tak, więc okej, dawaj, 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 się nie poddawaj, jak to mówię, i mamy zaliczone, czy nie mamy coś?
Here, let me return the favor.
Pracownik w opałach numer jeden na dwadzieścia i dodatkowo złoty klocek do kolekcji, więc to mi się podoba, trzy przecinek osiem gry już za nami.
They've got me cornered!
Aha. Ho, wbity w ścianę po prostu, wbity w ścianę, już nie żyją. Czemu ja ubiłem dinozaury? Ja ubiłem dinozaury. Czemu to zrobiłem? Czemu tak się stało? Ale okej, nic się nie stało, stało się to, co stać się miało, więc dobrze, pomóż mi tu wejść chociaż, a nie uciekasz, uciekasz, nie uciekasz. O, kopnął.
Here, come on up.
Spoko. Ale okej, no to teraz tylko trzeba tutaj wskoczyć. Dajesz, Triceratops, dajesz, nie da się, szkoda.
Those things were spitting at me.
No dobrze, w takim razie.
Do you have any idea how much dry cleaning is on this island?
Um, tutaj coś jest, tutaj coś mamy chyba, nie, dobrze. Tu kasy aż tak nie potrzebuję, zobacz. O, prze, prze, przeszedłem to. Ale faza. I teraz sobie tutaj zaznaczę i pojawi mi się nowe miejsce na mapie. Tak, geniusz był w poprzednim odcinku ze mnie. Ale okej, niech będzie. Idziemy tutaj, ale by się przydał...
Come on, we gotta clear this road.
A nie, dobra, bierze to.
Doesn't anyone have a jackhammer or something?
Okej.
Dobra, tu też Triceratops nie jest z nami, szkoda, tak było fajnie, ale cóż, wykopujemy tutaj z ziemi, oto tak, tak, bo tak rzeczywiście zakopuje w ziemi, dokładnie.
That is just the ticket. Hold on a sec.
A czemu, czemu ty, czemu ty, skubańcu, ja chciałem to robić. Oż ty, no ale dobrze, czyli utoruję, uto, wow.
Zero, Gary, one.
Czyli dro-, droga już utorowana, więc możemy wsiąść do naszego pojazdu. Ty tu czeka-, wy tu czekaliście, skubańce, oni tutaj na nas czekali. Ja, a no tak, bo ja byłem w tym pojeździe, no tak, pomyliłem się, przepraszam, no ska-, ale wskoczył! Ale wskoczył, to mi się podoba. Po co komu lustra, szyby i wszystko inne, jak można po prostu przez nie przejść, przeskoczyć akurat tym razem.
All right, enjoy the show.
O, i wjeżdżamy, wjeżdżamy! <laughs> Jurassic Park, Jurajski Park i proszę, jestem.
I bet you didn't know this.
Masz problem z rozróż-, rozróżnieniem naszych pteranodonów. Każdy osobnik posiada odmienny czub sterczący na łbie chyba. Okej, utrata mocy, tak się będzie nazywała nasza kolejna misja, która zacznie się już za chwilę, tak mi się też wydaje, więc okej, w pełni wyrośnięty Anny Globre, nieważne. <laughs> Tak, misja się zaczyna.
Oh, uh, I uh, finished debugging the phones, uh, but the uh, system's gonna be uh, compiling for uh, eighteen to twenty minutes, so some of the minor systems, they might go on and off for a while. Anybody want a soda or something?
Whoa. Fences are failing all over the park. Security systems are shutting down. Phones are out too. Access wasn't programmed in.
Uh, uh, uh. You didn't say the magic word.
I wonder if perhaps you were good enough to bring the Sure.
I'm going with
Hey, what did I touch? Uh, you didn't touch anything, you stopped.
What is that?
What does he think he's got? You gotta go, you gotta go.
Zagroda T-Rexa, proszę bardzo. W filmie było coś takiego? Pewnie było, no nawet nie pamiętam. Mniejsza o to. I musimy ratować dzieciaki oczywiście, bo no jak widzicie mają problem, ale niech będzie, niech będzie, pomożemy im. A więc tak, co my tu mamy? Najpierw oczywiście monety trzeba pozbierać, bo co tam? E, tak, tak właśnie trzeba, tak <laughs> właśnie trzeba. Chociaż w sumie mniejsza z nimi. Ale nie no, tutaj coś widzę, a nie, tutaj mam złą postać. Ten też chyba nic nie umie. Tak, on nic chyba nie umie, no dobrze. E, znaczy nie, coś tam potrafi, dobrze. E, tutaj mamy takie coś. Też nie ta postać, no jak tak można? Wszystko nie to, wszystko nie tutaj. Eee, lipa. Dobra, w takim razie myślę, że tutaj szybko te rzeczy poniszczymy, które są w widocznych miejscach. I pójdziemy, o proszę, mamy tutaj niebieską monetę, więc fajnie, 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 już cztery tysiące, o, to dosyć szybko. I tutaj, co my tutaj mamy do wykopania? Mam nadzieję, że coś fajnego. <laughs> Okej, kości, trampolina, pies dinozaurowy, wow, owca, koza. To jest Lego, jak mówiłem. A więc tak, w poprzednim odcinku, a więc tak, lecimy dalej. Mam sześćdziesiąt tysięcy monet, jak to fajnie wygląda. Taki oto sobie dinozaurek mały, duży. I już, po sprawie, okej, tutaj naprawdę nie mogę tego zrobić, masz, weź ty kość. No czemu ty nie możesz wziąć tej kości? Jak tak można? Alan Grant, a nie potrafi wziąć kości. No to wiem, że nie o to chodziło, to chodziło o to, żeby iść za tropem, ale no szkoda, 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 że tego nie zrobię. Yy, więc tak, bierzemy, bierzemy, bierzemy te wszystkie, czyli dwanaście tysięcy monet, a dopiero ponad dziesięć procent. O, tutaj nie wskoczę niestety, no cóż, przykro mi. A więc tak, weźmy monety, szybko, szybko, czternaście, piętnaście i szesnaście tysięcy, pięknie. No leci całkiem fajnie, leci całkiem szybko. Znaczy dużo tutaj tych drzew, a z drzew oczywiście kasa leci, tak, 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 tak. Yy, więc dobra, może ja już sobie myślę, że zaczniemy je ratować niż tą kasę zbierać, ale w sumie powolutku, nigdzie się przecież nikomu nie śpieszy. Yy, więc tak, tutaj moim pięknym sierpem, harpunem, kiełem dinozaura jakiegoś, kłem, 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 przepraszam, przepraszam, kłem, poprawiłem się. Yy, Okej. Okay. Yy, <laughs> trawę skosiliśmy. I tak, tam mogę strzelić na górze, ale nie mam odpowiedniej postaci, więc zrobimy sobie tu coś. Używaj L, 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 aby obracać. Aha, czyli po prostu mam kliknąć klawisz. Aha. Muszę najpierw zdobyć ten oto właśnie przedmiot, więc dobrze. A jeżeli podejdę na przykład tutaj do...
Nie gniewaj się tak na mnie. Mhm. Dobrze, więc nie za bardzo wiem, o co chodzi, co mam znaczy zrobić teraz. Dobrze, że chociaż jest światło. Dobrze, że chociaż jest światło i wycieraczki działają. To, to jest, to jest bardzo dobrze. Dobra. Ojej, zgubiłem się, znaczy nie wiem, gdzie mam iść, znaczy nie wiem, czego szukać, o tak powiem, ale kasy tutaj zostawiłem. Jak ja tak mogłem? Widocznie mogłem, a więc okej, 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 dwadzieścia cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt monet było, już jest więcej. No cóż, muszę chyba te wszystkie rzeczy poniszczyć, żeby w końcu coś móc znaleźć. I może się jeszcze uda, jak nie, no to mówi się trudno, ale na pewno się uda, bo jak żeby inaczej, więc może tutaj gdzieś w rogu. O, tu byłoby fajnie wskoczyć, ale <laughs> znaczy no fajnie. No na pewno bardzo fajnie. Ale ten ta postać też nie potrafi, więc mówi się trudno. A więc okej, te drzewo może coś kryje w sobie? No niestety nie. A tutaj ten, ta, ten krzaczek mały też niestety nie, tylko monety. Albo aż monety w sumie można i tak powiedzieć. Ale okej, myślę, że bardziej tam bliżej coś będzie, albo tu po lewej na przykład. Uciekamy. <gasps> Monet! cztery tysiące około, no to warto chodzić w takie miejsca. No, <laughs> ale nie zawsze są takie miejsca. Dokładnie. Tutaj, co ja w ogóle zrobiłem? Co ja zrobiłem? Szukałem czegoś, co było już dawno znalezione. Czemu nie? Ja potrafię <laughs> dokładnie. O ludzie. Eee, przynajmniej monety pozbierałem, to w sumie jest ten plus. Okej, spuściliśmy wodę. O, jak poleciało szybko, wszystko fajnie, elegancko i idziemy. A czemu będziemy ratować pojedynczo? I czemu nie dwóch naraz? Dwoje naraz, bo jest dziewczyna i chłopak. Timmy chyba się nazywa, tak? Nie wiem, nie wiem o to. I tak, teraz tą maszynę włączam jakoś. O, kręcę, kręcę, kręcę i zaraz ten dinozaur pójdzie spać, bo słyszę kołysankę. Krea pomysłowe bardzo. A, tak też można. Okej. Ty, tyranozaur, tak. Tyran... T-Rex, T-Rex. T-Rex zajęty teraz, ma swoje sprawy, więc my możemy ratować dzieciaki, choć nie wiem czy za... Nie, no mogę ich ratować w sumie. <laughs> Dobra. Więc tak, co my tutaj mamy? Jakaś bomba? Nie, nie, to nie bomba. A, taki podno... A dobrze, zobaczmy. Już nie będę swoich pomysłów dawał, bo na pewno to nie będzie tym, o czym mówię. Więc sobie tak poskaczę. Ej, popatrzcie, wykopujemy, podnosimy sam... No, o to chodzi, tak. Okej. Aha, bo już sama nie wyjdziesz, było... Dobra. <laughs> Okej, i ciągniemy, i ciągniemy, i ciągniemy, i ciągniemy. Już przecież nawet wyszła z tego... O, wyszło. Okej, ej, a dzieciaka zostawiliśmy w środku. Ta, ty się cieszysz? Ty się cieszysz, a co z twoim bratem? Lex Murphy ocalała. No, co powiesz, co powiesz? Dokładnie tak, idę tutaj, mam jakąś wskazówkę. Niektóre postacie jak... A, a tu krzyczysz.
Potrafi krzyczeć. Teraz znowu odwróciliśmy jego uwagę. Tak to działa. Tak to działa, dokładnie tak. O, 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 proszę. Proszę, chyba się wkurzyła, ale nie wiem, zobaczymy. Nie niż tego samochodu, jak ja wrócę do domu nim? Jak... A czemu ty tu wskakujesz? A, coś wziął. A, racę, no tak. W sumie dobry pomysł było ją odpalić nieco wcześniej, no ale jak tam uważacie? Aha, on odwraca uwagę T-Rexa. Myślałem, że tu będzie nieco, że tak, że wyślę, po, wyślę ją po pomoc. No ale jak tam chce, jak tam chce. Gramy na czas, tak? Gramy na czas, dokładnie tak. Krzycz! Nie, nie krzycz. Ciągnij, no tak, ciągnij, też możesz, ale ty nie dasz rady. Da radę. Skubana, mocna. Dobra, w takim razie dobrze, dawaj, dawaj, czemu to ona ciągnie, a nie ten Alan? Alan? Nie, no to zobacz, jak się nazywa, żeby cały czas nie mylić. Dawaj, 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 udało ci się. Yy, ta Alan, czyli się nie myliłem wcale. O, fajnie. Okej, myślę, że trzeba teraz tutaj jakoś wejść. <clears throat> Albo coś. Kopnąłem samochód i już to lecę. E, może być, <laughs> może być, okej. Wydostań się, o, wyszedł, prawie, to jeszcze teraz tylko trzeba go, mu pomóc, bo oczywiście sami nie dadzą rady, trzeba pcha, ciągnąć, ciągnąć, właśnie tak, więc lecimy i udało się. Chyba.
Nagrywasz?
Dobra, nie nagrywam, no. No, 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 bo no, to, to.
Co to mówisz do mnie?
Ale to się nagrywa, no szybko, co jest?
No nic, dobra, chciałam powiedzieć.
Mam przejść tak?
Nie, że zobaczyć, czy Karol nic nie pisał.
A, dobra, zaraz zobaczę.
O to mi chodzi.
Dobra, to już, zaraz to wracam. Okej, jestem z powrotem, wybaczcie, musiałem coś jeszcze sprawdzić, ale już kontynuujemy. Popatrzcie, jak te krople wyglądają, jakby szły mi po monitorze. <laughs> <laughs> Dobra. Więc jedziemy dalej. Tutaj nie mam odpowiednich elementów i tak, uratowa-, muszę uratować jeszcze kogoś. A co ja go jeszcze nie ura-, aha, no tak, on siedzi w tym samochodzie, bo nie mógł uciec, bo nie mógł uciec razem z nami. Dokładnie, okej. Okay. O, titan, titan, dinozaur! Jakiś dzieciak, a my... Ależ... Dobra. Ym, tak, mamy tutaj chyba zapis gry, więc mogę sobie zapisać w sumie i kontynuować przygodę moją właśnie w tym miejscu. Okej, więc mam łopatę, chyba to postać, tak, ta postać ma łopatę, więc musimy się dostać tam na drzewo. Tam jak widzicie w tle jest prosiak. Nie wiem, czy widzicie, ja widzę, jak wy też to pochwalcie się tym. A <laughs> no właśnie. O, proszę, blokował nam mini zestaw. Elegancko, nie ma za... nie, nie, nie musimy dziękować, panie prosiak. No dobrze. Idę sobie od ciebie, idę, uciekaj, uciekaj, tak, uciekaj. <laughs> Dobra, mam czterdzieści dwa tysiące monet już ogółem, a więc okej, nie jest tak, nie jest tak źle, nie jest wcale tak źle, szczerze mówiąc, ale mogłoby być lepiej, jeszcze chyba może być, bo dopiero pokonaliśmy, uciekliśmy od Tyrano, T-Rexa znaczy, dokładnie. Więc zobaczymy sami, jak na razie aktywujemy, to coś tu chyba się otworzy, tak mi się wydaje, i co się stanie, ale co? Na pewno coś, a tak, może być. I co, więcej wody nie leci, tylko tyle? Taki strumień... <laughs> Okej, co mamy? Drabinę z kości dinozaura? Czy może coś innego? O, coś innego, coś innego jednak tym razem. Więc sprawdźmy, o co chodzi. A to wygląda jak... A coś tutaj jest, naciśnijmy.
Don't worry. This should help.
Aha. Takie buty. Widzieliście to? Także trzeba zrobić to na odwrót niestety. O. Aha, ona musi podsadzać, okej, rozumiem, mój błąd, mój błąd, mój błąd. O, robimy tak, ona, stajmy tak, zmienimy postać. Piątka. I właśnie o to chodzi. A więc <clears throat> lecimy dalej. Tutaj ona może rzucać, fajnie. Jakimiś kamieniami czy czymś, ale może. Yy, więc dobrze, bardzo dobrze. Tu potrzebuję... A nie, nie, zmień, zmień, zmień. Jest, jest, nie, nie zaskoczyła. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. <clears throat> Musimy tutaj po prostu nim przyjść. I tam skosić tą trawę czy coś tam. Timmy, team, wchodzę do ciebie. No tak, idziemy, spokojnie, spokojnie. Wytrzymaj jeszcze chwilę. O, Swarman poleciała. No, dokładnie tak. Yy, więc tak, skok. Skok i jestem coraz dalej. Tylko nie wiem, czy tutaj się tędy idzie. A tak, aha. Wow. To było coś naprawdę. Nie powiem, że nie. Okej, więc rzucamy. I proszę, mamy przejście. A ja myślałem, że tutaj będę jakoś skoczyć czy coś, ale okej, nie, to nie, to idę sobie w takim razie. Nawet skakać chyba nie warto w takim miejscu, ale się udało. <laughs> Tylko niech tu przyjdzie nasz, nasz doktorek Alan. A bo ja nim przyjdę już tak powoli może, a w sumie tu mogę skakać. A dobra, może lepiej. Nie, ale udało się, udało się, <clears throat> więc okej. Tutaj, tu będzie trampolina, tu będzie trampolina na sto procent.
Jest trampolina, tak jak myślałem, a więc okej. Yy, więc dobrze, a więc tak, <laughs> a więc dobrze, a więc tak, skaczemy dalej. <laughs> Więc pięknie. Yy, piątka jakaś? Aha, o to chodzi. Raz, dwa, to, to samo skacze, nic, ja tylko klikam piątkę. Yy, dokładnie, o, grzybek, <laughs> muchomorek. Dziękuję bardzo. Tu musi przyjść nasza Emily. Nie, to nie jest Emily, to jest Lex. Lex, Lex, Lexi, Lex. Niech będzie. <clears throat> Weźmy sobie, rzućmy, chyba raczej tyłem nie rzuca, tak mi się też właśnie wydaje. Ale z tej pozycji już chyba raczej owszem. No dokładniej, myślę, że... O, proszę, o to chodziło. Teraz mogę sobie wspiąć się tutaj na górę. Weźmy się z... O, dobra. Wyjmujemy nasz harpun, znaczy sam się wyjmie i ciachamy. O, proszę, proszę bardzo. Aha, okej. Dobra, i wyskakuj Timmy, ale on się boi wyskoczyć pewnie. Tak, było w filmie chociaż, chyba.
Okay? It's okay. Just give me a hand. You know what plan is? You never, never look down.
Okay.
Go.
Well, we're back in the car again.
Well, at least you're out of the tree.
Where's the other car? Alan!
Uh,
Ian? Any chance moving him?
Please, chances.
Też mam ucieczkę, już myślałem, że to będzie w następnym odcinku, ale okej, tu by się przydało zdobyć dużo monet.
Go faster.
Tylko jak widzicie nie mam... Co ja mogę zrobić, jak nie wiem, jak nic nie ma. Okej, mam niego strzelać? Tak, mam niego strzelać. Racami w niego rzucamy. No okej, jedna poszła, ale co, gdzie poszła? A nie wiem, czemu ja nie mogę kierować? Ja bym chci- No ja nie mogę kierować, szkoda. Eee, bym sobie pozbierał te monety. Cały czas lewą stroną mi jedzie. W sumie po lewej stronie też dużo rzeczy, ale bym wolał, żeby jechało prawą. No ale już niech będzie. Czemu tych monet mi nie zebrało? Ej, wszystko mijam. Dobra, o, udało się. A, aha! Aha, bo ja włączyłem strzelanie, dobra, to mój błąd tutaj był, ale jeszcze się może udać.
Jeżeli chodzi o monety. Nie, no naprawdę? A to jeszcze nie koniec.
That on the tour?
Koniec? Nie wiem. Nie, nie koniec, fajnie. Jest sto procent! Pięknie! I o to chodzi. Dokładnie tak. Szybciej, szybciej. No jadę, staram się przecież. <laughs> Śmiesznie biegnie. <laughs> Fajnie. Fajna sprawa. Okej, dziewięćdziesiąt tysięcy monet. Taka jedna misja i tyle można tutaj nazbierać. Fajnie. Okej, okej, okej. Jedziemy dalej. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo i tak do końca. O, o, uni... Oj, oj, oj. Trzeba robić uniki. Jak on tak... A, udało się.
Remind me to thank John for a lovely weekend.
We will never find the commander here. He's covered his tracks far too well. Shutting down the entire system is the only way to wipe out everything here. Please shut down the system.
It's okay. Look, see that? It's on. It worked. The shutdown tripped the circuit breaker. Three minutes, I can have the power back on in the entire park.
Just to be safe, I want everybody in the emergency bunker until Mister Arnold returns and the whole system's up and running again. Hiring Nedry was a mistake.
Should have been there by now. Oh, nice boy. What do you want? What do you want? You want food?
Okej, utrata mocy, o to chodziło. <laughs> No tak. Więc okej, misja ukończona. Więc bardzo się cieszę, dziewięćdziesiąt dwa tysiące monet wpadło do naszego skarbca i mamy już ogółem sto osiemdziesiąt sześć tysięcy sześć pięćset dziewięćdziesiąt. Okej, więc całkiem sporo, całkiem sporo naprawdę. I druga misja ukończona na sto procent, więc moim zdaniem całkiem nieźle idzie, wbrew wszystkiemu, ale jednak. Dokładnie tak, i dwa mini zestawy, czy trzy, czy jeden. Dwa, dwa, okej. Więc całkiem fajnie i mam nowe postacie, Ian Malcolm. Ian Malcolm może, Lex Murphy.
Ellie Sattler, Sztormiak, Sztormiak, wow. Robert Muldoon, Sztormiak również. I to wszyscy. A więc dobrze, nowy jurajski pojazd turystyczny odblokowany. Więc całkiem fajnie. No i tak, tu komara nie zdobyliśmy, czyli dinozaura i wbrew wszystkiemu i poziom ukończony i szóst, sześć złotych klocków już mamy. Kontynuuj. Typ popularny. Okej, i tak musimy teraz gdzieś tam iść pewnie, wydostać się z tego miejsca, więc dobrze, jeszcze tutaj sobie szybko, myślałem, że coś znajdę, ale jednak nie ma. Znaczy chodziło mi, że taką mapę zaktualizować, ale okej. Mniejsza o to, nie widać to nie widać. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, bądź na fanpage, żegnam, trzymajcie się i cześć!